Cześć moi kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie taki luźny film, ale e, chciałabym wpleść tutaj dwie dosyć ważne kosmetyczne rzeczy, e, któr-, o których chciałabym właśnie Wam powiedzieć. O nie, pająk. O no, pająk! Pająku, zaraz będziesz nieżywy. Okej. Mamy tutaj trupa. Pająk zabity, także jest okej. Muszę Wam powiedzieć, że przed chwilą się malowałam, bo właśnie bardzo chciałam coś dla Was nagrać. Jak możecie zauważyć, myślę, że to jest bardzo dobrze widoczne. Zrobiłam kreski eyelinerem, nie byle jakim eyelinerem, dlatego że była to płynna pomadka do ust. Ostatnio na live'ie pokazywałam Wam jak, może Was tutaj postawię, ostatnio pokazywałam Wam na live'ie, jak em, próbowałam właśnie zrobić kreskę eyelinerem, e, ale nie eyelinerem, tylko płynną pomadką. Powiem Wam, że bardzo fajnie mi się to sprawdziło, w ogóle nic mi się nie odbiło na powiece górnej, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja mam opadające powieki i użyłam do tego płynnej pomadki z Max Factora. Są to te pomadki, jak one się nazywają? Infallible, Inf, Infallible, im, coś takiego. I bardzo fajnie mi się sprawdziła. I dzisiaj stwierdziłam, że wypróbuję inną pomadkę, a mianowicie wypróbowałam Maybelline, tą y, serię Super Stay Matte Ink i to jest kolor... A, <laughs> tu jest, dobra. E, I to jest kolor pięćdziesiąt Voyager. E, Voyager? Voyager? Nie wiem. I wszystko by było fajnie, bo kolor jest naprawdę fajny, taki dosyć ciemny, ale jak możecie zauważyć, już odbija mi się na górnej powiece. Także ta pomadka nie zastyga tak do końca na powiekach i w sumie jak użyłam ją raz na usta, to ona też właśnie mi nie zastygała na tych ustach. Także no, zrobiłam błąd, że jej użyłam. No ale cóż, już nic na to nie poradzę. Jedyne co mogę zrobić, to dołożyć po prostu trochę podobnego cienia w załamanie. Jak widzicie, teraz mam różową powiekę, różowy kawałek powieki. No bo jednak ta, to jest pomadka teoretycznie zastygająca, więc ona bardzo farbuje, więc teraz chodzę z takim, z takim limem. Ale, no ale cóż, ale tak to jest. E, miałam umyć włosy wczoraj wieczorem, ale tak bardzo późno e, szłam się kąpać, że stwierdziłam, że nie ma to sensu i odpuściłam. E, także już dzisiaj sobie umyję włosy, ale jest coś, o czym chciałam Wam powiedzieć. Postawię sobie kamerę troszeczkę wyżej. Miałam o tym nagrać osobny film, ale chyba nie ma sensu nagrywać osobnego filmu. Myślę, że właśnie w takim vlogowym jakby filmie pokażę Wam, o co chodzi. Ponieważ będąc w Polsce ostatnio, zakupiłam sobie piankę z Nacomi. Nie wiem, czy ona jest polecana, czy nie, bo powiem Wam szczerze, że nie patrzyłam na recenzję y, tych pianek. Jest to botaniczna pianka myjąca do twarzy. Co muszę Wam powiedzieć, to to, że mam teraz to opakowanie puste. A dlaczego?
Dlatego, że przelałam ten produkt do innej butelki i właśnie tutaj znajduje się ta oto pianka, zawartość tego opakowania. I dlaczego tak zrobiłam? Na początku myślałam, że przyszła mi felerna sztuka, że przyszedł mi produkt z felernym opakowaniem, dlatego że ta pompka nie chciała pompować produktu i dosyć, że bardzo ciężko to szło. Ja musiałam tak mocno przyciskać, to za pierwszym razem wyszła ładna pianka, a za drugim razem już wychodził mi sam płyn, nie tworząc piany. No i tak kombinowałam, próbowałam, wiecie, no przedmuchać, przepłukać tą pompkę. No i ona przez chwilę znowu pompowała piankę, za chwilę znowu sam płyn. I stwierdziłam, że akurat kończy mi się mydło do mycia rąk z Palmolive, więc przeleję sobie w niego ten produkt, bo jak widać, no chyba mam felerną pompkę w tamtym opakowaniu. Zdjęłam etykiety, żeby nikt w domu nie pomylił się, że to jest mydło do mycia rąk, więc przelałam i na początku mówię, o fajnie, jestem zadowolona, tworzy spoko piankę, tak? I oczywiście po czasie okazało się, po pierwszym praktycznie czy drugim użyciu, że jest ten sam problem, co w tamtym opakowaniu. Znowu nie chce mi iść z tego pompka, muszę, pompka, piana, muszę bardzo mocno przyciskać i ja już chyba wiem, dlaczego tak się dzieje. W ogóle zobaczcie, jak bardzo mało jest tego produktu w opakowaniu. To jest praktycznie przelane cała, cała zawartość z tego opakowania, więc tego jest naprawdę bardzo mało. No i już Wam pokazuję, dlaczego ta pompka nie chce działać. On ma bardzo dużo jakichś, jakiegoś osadu, który normalnie jak ten produkt y, sobie stoi i nie bierzemy go w ręce, y, to on osiada na, sam, na samym dnie. No i później chcę, chcąc sobie wypompować produkt, wsysamy tą pompką ten właśnie osad. I widocznie ta pompka się zapycha, dlatego nie chcę pompować ładnej pianki. Zastanawiam się, czy Wy używaliście tych pianek. Jeżeli tak, to dajcie znać, czy, czy macie ten sam problem, czy Wam normalnie ta pompka pompuje. Jeżeli macie ten problem, to spójrzcie właśnie w zawartość produktu, bo wydaje mi się, że no chyba każdy produkt ma ten osad w sobie, chyba że mój jest jakiś, nie wiem, naprawdę felerny, ale nie jest przeterminowany, bo jest do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc powinno być wszystko ok. Kochani, subskrybujcie mój kanał na dole, będzie mi bardzo miło, bo bardzo mało osób ostatnio do mnie przybywa, a ja tak często ostatnio dla Was nagrywam. I jeżeli film Wam się spodoba, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Także, no nie wiem, no na razie siłuję się po prostu z tą pompką i staram się...
Dlaczego to leci? He? Przechylił... O Jezus, ten płyn siedzi w tej pompce chyba. Przechyliłam i wyleciał mi ten produkt z pompki. No to jest strasznie dziwne. Także no, jeżeli mam się tak bawić z tym produktem, no to no, nie polecam Wam zakupu. No naprawdę, ten produkt siedzi w pompce i właśnie, właśnie mi się wylał. Więc to właśnie chciałam Wam powiedzieć. I właśnie jestem bardzo ciekawa, czy Wy macie ten produkt od Nacomi. Jeżeli macie, to napiszcie mi proszę w komentarzach, jak to jest u Was z użytkowaniem go. Czy normalnie macie piankę z tej pompki, czy, czy też właśnie macie jakiś problem, musicie bardzo mocno przyciskać. Także tak, to bardzo chciałam Wam powiedzieć. No i tak, powiem Wam szczerze, że już jest któryś dzień kwarantanny. Naprawdę szczerze Wam powiem, nie wiem już który. Staram się w ogóle nie wychodzić z domu, wychodzę raz na tydzień około, żeby po prostu uzupełnić jakieś zapasy, yy, zrobić jakieś zakupy. Ostatnio strasznie dużo jem słodyczy i to muszę Wam powiedzieć z bólem serca, bo e, oczywiście nie chciałabym jeść tych słodyczy, ale jest tak strasznie ciężko, kiedy człowiek czuje się od nich uzależniony, kiedy człowiek siedzi w domu e, i tak naprawdę co chwilę myśli o jedzeniu. I ja jestem też takim typem człowieka, że ja nie myślę o jakimś obiedzie, o kolacji, o śniadaniu, tylko myślę o słodyczach i to jest, wiem, że bardzo złe, no ale niestety tak jest. Oczywiście siedząc tutaj w pokoju mam towarzysza. Towarzysz, towarzysz jest zawsze ze mną, tak? Towarzysz? Towarzysz? Tu jesteśmy. Hej! Jesteś z mamunią? Towarzyszko? Towarzyszka jak zwykle śpi. Także mamie też by się chciało właśnie relaksować i przez to <laughs> właśnie, że ona tak leniuchuje i jak ja na nią spojrzę, to już mi się nic nie chce robić. Także zjadłam śniadanie, umalowałam się, zobaczmy update. No, po tej stronie widzę, że się odbija mega. Masakra, total, totalny fail. Nawet ust nie pomalowałam, miałam pomalować, jakoś, jakoś zapomniałam. Muszę Wam też powiedzieć, że ostatnio, w sumie z dwa dni temu, zauważyliśmy na niebie jakąś strasznie jasną gwiazdę, bardzo, bardzo mocno świecącą. I mój mąż zauważył na grupie facebookowej osób z naszego miasta, właśnie ludzie pytają się też, co, czy widzieli inni ten punkt na niebie, co to jest, czy, czy coś wiedzą na ten temat. I podobno są jakieś satelity pięćset pięćdziesiąt kilometrów od Ziemi, od kuli ziemskiej i one Mają coś tam kontrolować, ale no nie wiem, nie mam pojęcia, w sensie no coś tam badają tymi satelitami i wstawili podobno na jakiś tam czas y, cztery chyba, czy ileś satelit, y, ja jakoś tu naokoło, że je widać. Szok, nie wiem, czy to jest prawda, nie wiem, czy to jest no wiarygodne, co przeczytałam, ale y, widziałam też y, właśnie artykuł jakiś o tym i też właśnie, że te satelity są i one są właśnie w godzinach wieczornych, dlatego można je zobaczyć na niebie. Nawet nagrałam filmik na y, telefonie, y, więc jeżeli dam, dam radę go tutaj wrzucić, to właśnie Wam teraz wrzucam. No i właśnie tak wyglądało to, no po prostu normalnie jak przybliżyłam, to wyglądało, jakby się żarzyło, także no szok. Chyba kończę ten, ten film. Myślę, że pokazałam Wam to, co bardzo chciałam Wam pokazać, czyli nowy sposób na robienie kresek, który naprawdę jest fajny i nie trzeba kupować eyelinera, tylko no, trzeba po prostu zobaczyć, które pomadki jak sprawdzają się na Waszych oczach. No jednak ta z Maybelline <laughs> nie zastyga do końca i odbija mi się na powiece, ale jeżeli też nie macie opadających powiek, to ten sposób będzie naprawdę świetny na robienie kresek. Także polecam. I właśnie jeżeli chodzi o tą piankę z Nacomi, dajcie mi znać, jak to jest u Was. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!